Starsza pani podbija świat. Jak powiemy czas na powtórkę materiału? Time for review. Time for review. Od części 210 do części 219 C. From part 210 to part 219C. From part 210 to part 219C. Po japońsku SHI wymawia się si. Ta pani nazywa się Kimiko Nishimoto, ma w tej chwili 90 lat, jest fotografką i zamieszcza w internecie zdjęcia, w których przedstawia samą siebie w śmiesznych sytuacjach. Można sobie poszukać. Pani Kimiko Nishimoto pędzi gdzieś i dzisiaj starsza pani będzie proszona, żeby szybko odpowiadać na pytania. Sens tego jest, żebyśmy nauczyli się reagować szybko. Jeżeli starsza pani jest początkująca, to gwarantowane jest, że jej to doskonale za pierwszym razem nie wyjdzie. Nie ma się czym frustrować. Sens tej lekcji polega na tym, żeby przerobić ją kilkakrotnie i dopiero za którymś razem wszystko nam doskonale za pierwszym razem szybko wyjdzie. A teraz ćwiczymy szybkie nazywanie kolorów. Zaczynamy od lewej. Red, peach albo light red, light yellow, green, blue, purple. Każda parasolka dobrana. Nazywamy kolory zaczynając od lewej, szybko. Red, pink, turquoise albo light green, blue, purple. Księżna Kate, kolory od lewej. Red, light yellow, light pink, light blue, green. No i na deser szybko od lewej cztery panie z przodu. Turquoise albo light green, pink, white, dark blue albo navy blue. Czarno-biała panda. A black and white panda. Brązowo-białe krowy.
Brown and white cows. Brown and white cows. Kolorowy mural. A colorful mural. A colorful mural. Kolorowe drzewa. Colorful trees. Colorful trees. Burę, szare, ponure lotnisko. A drab airport. A drab airport. Burę, szare, ponure parkingi. Drab parking lots albo drab car parks. Dobrze wyglądasz w szarym. Dobrze ci w szarym. You look good in gray. You look good in gray. Ona dobrze wygląda w białym. Dobrze jej w białym. She looks good in white. She looks good in white. Oni dobrze wyglądają w pastelowych kolorach. Dobrze im w pastelowych kolorach. They look good in pastel colors. They look good in pastel colors. My bardzo lubimy błyszczący niebieski. On bardzo lubi błyszczący niebieski. Ona bardzo lubi błyszczący niebieski. Oni bardzo lubią błyszczący niebieski. We really like shiny blue. He really likes shiny blue. She really likes shiny blue. They really like shiny blue. Ja bardzo lubię trawę. On bardzo lubi trawę. I really like grass. He really likes grass. W pomarańczowym no po prostu nie jest jej do twarzy.
Orange is just not her color. Orange is just not her color. W różowym no po prostu nie jest mu do twarzy. Pink is just not his color. Pink is just not his color. Ona bardzo lubi brązowy, ale w brązowym nie jest jej do twarzy. She really likes brown, but brown is just not her color. She really likes brown, but brown is just not her color. Oni bardzo lubią niebieski, ale w niebieskim no nie jest im do twarzy. They really like blue, but blue is just not their color. They really like blue, but blue is just not their color. Wolę to, wolę tamto. I prefer this. I prefer this. I prefer that. I prefer that. Ja wolę żarówiasty żółty, ona woli żarówiasty żółty. I prefer neon yellow. She prefers fluorescent yellow. Ona woli jaskrawe kolory, on woli jaskrawe kolory, oni wolą jaskrawe kolory. She prefers bright colors. He prefers bright colors. They prefer bright colors. Ona woli jednolite kolory. One wolą jednolite kolory.
She prefers solid colors. They prefer solid colors. Co nam się tutaj rzuca od razu w oczy? No oczywiście w samym środku zdjęcia te różowe torby. Jak powiemy, one bardzo lubią różowe torby. They really like pink bags. They really like pink bags. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, czyli trawa jest zawsze zieleńsza po drugiej stronie płotu. The grass is always greener on the other side of the fence. The grass is always greener on the other side of the fence.